Cześć, jestem Katarzyna i prowadzę bloga W harmonii z koniem. W imieniu Nygusa mówię, że to jest Nygus, bo on sam nie powie. Przestań bekać, zachowuj się. Chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać kantar Monty Robertsa. Jest to oryginalny kantar Monty Robertsa, za który zapłaciłam majątek niestety. Ale jest fantastyczny. Świetnie się sprawdza przy koniach, które nie respektują wędzidła, wieszają się na wędzidłach, ponoszą na wędzidłach i wbrew temu, co się każdemu wydaje, bez wędzidła zachowują się zdecydowanie lepiej. Jego głównym elementem działającym jest ten pasek, który się przypina do wodzy z jednej i z drugiej strony. Działanie jest takie, że tutaj delikatnie ciągniemy konia. Nie szarpiemy, tylko ciągniemy. Przez to jak koń nam odpuści, to jakby sam się nagradza automatycznie, zmniejszając sobie nacisk na kość nosową. Bardzo istotnym jest to, żeby kantar był nygi, kantar był wysoko na kości nosowej, nie na końcu, bo można tą kość uszkodzić. I będzie to konia zatykało, będzie mu przewody nosowe, nie będzie oddychał. Także dopasowanie kantara jest bardzo istotne i w tym celu posiada on trzy klamry, które, dzięki którym możemy dopasować. Tutaj muszą chodzić dwa palce i tutaj muszą chodzić dwa palce za ganaszami. Do prowadzenia konia stosujemy tylko i wyłącznie ten element. Nigdy nie prowadzimy konia na tych elementach, ponieważ to ma służyć do nauki. Czyli jeżeli uczymy, stosujemy te kółka, jeżeli prowadzimy, to kółko. Dodatkowym możemy go uczyć w ziemi różnych rzeczy. Możemy go uczyć wchodzenia do kałuży, przechodzenia przez plandeki. Właśnie przez to, że spowodujemy nacisk i jakby zmniejszamy jego dobro samopoczucie. Jak on nam odpuści, to sam się nagradza. Przy jeździe stosujemy te dwa kółka, do których dopinamy wodzę. W momencie, kiedy koń nam się próbuje zawiesić albo robi coś, czego nie chcemy, możemy bardzo mocno zadziałać na nos. Naprawdę, wydaje się, że jest to takie delikatne, ale to wcale nie jest delikatne. Już miałam okazję parę razy ćwiczyć. Nigdy nie zostawiamy konia w tym na padoku, dlatego że może się zahaczyć i wiecie, co się stanie. Także do wypuszczania on się nie nadaje. Więc teraz mamy drugiego delikwenta, który tutaj służy nam za modela. I na nim przekazujemy Wam halterek, kantarek tak zwany sznurkowy, pleciony z siedmiu metrów sznurka. I nie mniej, żeby nikt nie myślał. Jego oddziaływanie jest bardzo podobne do kantara Monty Robertsa, to znaczy oddziaływuje tym paseczkiem również na kość nosową konia i również istotne jest to, żeby koń miał go zawiązanego w odpowiedniej wysokości. Do zawiązywania służy nam tutaj prosty yy, węzeł. Ważne jest to, żeby ostatnia nitka, końcówka była z tyłu, żeby konia w oko nie mogła urażać. Tutaj mamy węzeł, do którego wiążemy wodzę. Jego oddziaływanie jest w ten sposób, że jak ciągniemy, to ciągniemy na dwie strony. Nie denerwuj się, wszystko jest dobrze.
Co by o nim powiedzieć? Myślę, że działa bardziej spektakularnie niż, <clears throat> niż kantar Monty Robertsa Dually, z uwagi na to, że linki są cieńsze. A pamiętajcie, że im cieńsza linka, tym bardziej, tym większą siłą działamy na, na pysk konia. Natomiast nie wiem co do precyzji, wydaje mi się, że jest troszeczkę mniejszy, ponieważ mamy tutaj większy zakres ruchu. Jest to idealne narzędzie do uczenia młodych koni, bez konieczności wkładania im wędzidła od razu i myślę, że jest fantastyczne, można na nim nauczyć wszystkiego. Od pracy w ziemi po siedzenie na siodle i jeżdżenie na takich kantarach. Dziękuję bardzo.